Pociąg do nieba. No to lecimy. Nie wiem, czy to widać, te napisy tam. O, teraz ładnie, elegancko. Partnerzy. I tak dalej, i tak dalej. I tutaj takie coś. Tak wygląda pociąg do nieba. Tyle razy już go widziałem, bo jest już tutaj od ponad 10 lat, 11 rok zdaje się. No, a w końcu go przyszedłem i dotknąłem. No i jak to zaraz zobaczycie, będę leciał do nieba. No ja leciał, będę jechał do nieba pociągiem. Takim o cudem techniki z tamtego wieku. No a mniej więcej to wygląda tak. No to jak już dolecę do nieba, to zostawcie tam, wiadomo, lajki i te inne rzeczy. Pozdrawiam wszystkich, cześć, na razie.